Cześć ludziska, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Susek, a to World of Tanks i to jest krótki materiał informacyjny odnośnie tego, że dziś sobota, godzina 18. Będzie mi miło, jeżeli odwiedzicie TS-a, na którym zazwyczaj bywam. Dane TS-a w opisie, to po raz, po dwa, krótkie info odnośnie serii Wasze Bitwy. Do tej pory dostałem 50 kilka maili. Każdy z nich przejrzałem. <clears throat> Nie wszystkie oczywiście, może to nie jest takie oczywiste, ale nie wszystkie wybrałem. Do tej pory chyba ukazało się 12 odcinków. Przy następnym wybieraniu kolejnych chyba 16 powtórek wybrałem. Tylko jest lipa, że jest to wersja 8.8, a teraz już nadeszła 8.9. I nie wszystkie powtórki mi się odtwarzają, co jest trochę dziwne i głupie w ogóle, no bo wiele tak nie pozmieniali, a mimo to się nie odtwarza. No nie miałem kiedy po prostu tego nagrać, jeżeli by w tym tygodniu wchodziło 8.9, to bym to nagrał wszystkie 16. Ale chyba 6 po prostu się nie odtwarza. A te, które się odtwarzają, to też są troszkę uszkodzone, no na przykład nie widać, jakimi pociskami strzela nasz bohater, ale myślę, że akurat taka niedogodność jest do zaakceptowania, gdyż no, ja będę mówił, co to za działo, jaka tam penka jest i tak dalej, więc nie ma problemu pod tym faktem, więc to będzie najświeższy filmik, więc jak macie ochotę, to też będzie mail, na który możecie wysyłać powtórki, ale już z wersji 8.9. I cóż, to by było na tyle. Także chętni zapraszam na TS-a dzisiaj 18. Coś tam sobie popykamy. Będę miał jakieś kody do rozdania. No i tyle chyba, nie? No to chętny zapraszam. Do zobaczenia później. Na razie, cześć.